Mój znajomy, nie, to nie jest Mateusz ze Szwecji, wink wink. Rozmawialiśmy o takim temacie, że już dobija do trzydziestki i nie osiągnął do końca tego, co sobie tam zaplanował. Mateusz, może mi wybaczysz, wybacz mi, że ten temat poruszam i mówisz, że to chodzi o ciebie. A to nie chodzi o stricte Mateusza, tylko o coś, o czym myślałem. Czyli niektórzy sobie zdają cele, ustalają sobie cele, które nie będą zrealizowane, bo jest zbyt mało czasu do tego deadline'u, czyli na przykład założyli sobie, niektórzy, że kupią sobie samochód marzeń do trzydziestki, niektórzy, że zarobią milion do czterdziestki, niektórzy, że wybudują dom tam w wieku dwudziestu trzech lat i tak dalej, i tak dalej. No i zauważyłem, że to Mateusz mnie zainspirował do tego tematu. Zauważyłem, że część moich znajomych stawia sobie bardzo, bardzo duże cele, ogromne cele, ale daje sobie bardzo, bardzo krótki czas na ich realizację. No i jest takie banalne zdanie, że nie doceniasz tego, co możesz zrobić w pięć lat, ale przeceniasz to, co możesz zrobić w ciągu roku. Nie wiem, z kogo jest to cytat, z jakiejś mądrej pewnie książki, powtarzany przez wielu szkoleniowców. Ale z tym zdaniem absolutnie się zgadzam. I powiem Wam, w jaki sposób ja do tego podchodzę, do tych moich starzeń się i kolejnych wiosen na checkliście Marcina Osmana, że się nie frustruję tym, że czegoś nie osiągnąłem, a z drugiej strony osiągam to, co sobie zamierzyłem. W mojej poprzedniej firmie wypisałem sobie listę konkretnych celów, co ma się wydarzyć. Określiłem sobie, że to będzie się działo w ciągu roku. Zrealizowałem wszystkie cele w ciągu pół roku i oprócz tego, że one były odhaczone, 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 byłem na maksa nieszczęśliwy. Czemu? Bo sobie wyznaczyłem niewłaściwe cele. I później miałem duży kryzys życiowy, prywatny, każdy, biznesowy, i sobie przeformułowałem całe podejście moje do planowania i wyznaczenia kierunku tego, co chcę zrobić. Czyli zastąpiłem cele kierunkiem. Czyli kierunek to jest taka daleka wizja, co chcę osiągnąć, co chcę mieć, jak chcę, żeby moje życie wyglądało. Nawet bardziej pod kątem lifestyle'u niż tego, co będę posiadał. I teraz dalej. Cele to ja rozumiem jako milestone'y w drodze, na linii tego kierunku czy wizji, którą sobie założyłem. To są rzeczy dla mnie wtórne. Na przykład, jeśli założyłem sobie, że zarobię milion do trzydziestego piątego roku życia, a tego miliona nie zarobiłem, to po drodze mogło się wydarzyć mnóstwo ciekawych rzeczy, które mimo wszystko powodują, że moje życie jest na takiej jakości, jaka mnie interesuje. Bo bardzo ciężko sobie jasno określić cel, który chcę osiągnąć za dziesięć lat, ponieważ my się zmieniamy i w trakcie czasu zmierzania do tego celu zmienia się również nasza ocena atrakcyjności tego celu. Kiedyś marzyłem o drogich furach, drogich samochodach. Później, jak doświadczyłem jeżdżenia fajnymi samochodami czy tego świata luksusu, zobaczyłem, że mnie to w ogóle, mówiąc wprost, nie jara. Natomiast to, co mnie jara absolutnie, to to, żeby mieć ciekawy lifestyle, czy żeby mieć czas na podróżowanie, na pracowanie w sposób zdalny. Dalej.
W konflikcie z moim celem zrobić dużo pieniędzy mogło być to, że pojawiło się u mnie dziecko. I teraz moja córka ma już, ma już prawie rok i w momencie, gdy wiedzieliśmy, że będzie już się u nas pojawiała, zaplanowaliśmy tak całe życie wokół tego, żebyśmy mogli razem spędzać bardzo, bardzo dużo czasu. Więc rzeczy materialne poszły trochę na bok, czy to nigdy nie było moim celem posiadać, natomiast było zapewnić takie życie rodzinne mojej córce, żebyśmy mogli razem, ja, Kamila i Oliwka, spędzać z sobą mnóstwo czasu. Więc też te cele się zmieniły poprzez to, że pojawiło się u nas dziecko. Ale co to ma wspólnego z tym case'em Mateuszowym? No to, że ja określam sobie kierunek, który odkrywam przez różne eksperymenty. Czyli w momencie, gdy nie do końca jestem pewien, czy ten cel, jaki sobie piszę, jest tym, co chcę osiągnąć, to sobie go testuję. Czyli gdyby celem moim było y, drogie auto, to bym sobie pojeździł drogim autem w formie miesięcznego wypożyczenia, albo nawet na kilka dni i zobaczyć, w jaki sposób to wpływa na moje samopoczucie, czy na to poczucie szczęścia, że naprawdę mam to, czego chcę i to daje mi szczęście. A może być tak, że gonimy za samochodem, za wielkim domem, za jakimiś super drogimi wycieczkami, osiągamy to i czujemy niezadowolenie, bo to nie jest to, nie jest to, co naprawdę chcieliśmy. Byłem na przeróżnych wyjazdach, od najbardziej ekskluzywnych po najbardziej backpackerskie, jak tylko sobie możesz wyobrazić, w jakimś starym hotelu na końcu świata, na piętrowych łóżkach, bez śniadania i ze wspólną łazienką. Oczywiście, że tak. Ale nie zawsze w rankingu moich celów osiągniętych na pierwszym miejscu był fancy nocleg. Znacznie bogatsze doświadczenia, przeżycia, wspomnienia mam z, ze śniadania na takim prostym bed and breakfast na dachu na Sardynii, z widokiem na piękne morze. To było dla mnie znacznie bardziej istotne. I te wspomnienia, które mam, te emocje, które mam, nie zawsze łączą się z tym, co osiągnąłem pod kątem posiadania, ale to jak się zmieniłem. Czyli kiedyś określiłem sobie jako cel X pieniędzy do Y czasu, a teraz jest to zdobycie umiejętności, czy posią- posiąść umiejętność, która pozwoli mi zarobić taką kwotę pieniędzy, którą będę potrzebował w momencie, gdy jej będę potrzebował. Czyli jeśli zachoruje moja, ktoś z mojej rodziny, no to wiem, jak zarobić pieniądze, żeby szybko sobie poradzić z jakimś kosztownym, zdrowotnym wypadkiem. Jeżeli jestem w podróży, to wiem, jakich narzędzi mogę używać, żeby moja firma funkcjonowała. Więc zanim bym się decydował na bardzo jasny, konkretny, duży cel, który wymaga ogromnie dużo energii, żeby go zrealizować, dałbym sobie przestrzeń, na przykład do tej trzydziestki, do trzydziestki piątki, na potestowanie, Na potestowanie, czego to tak naprawdę ja chcę. I ja mam teraz trzydzieści cztery, prawie trzydzieści pięć lat i ja teraz wiem, czego ja chcę. Czyli mogę mieć mniej eksperymentów, różnorodności, ale jest moje większe skupienie postawione na tym, żeby skupiać się na osiąganiu tego, co sobie już wymyśliłem, zaplanowałem, potestowałem wcześniej, bo ta paleta doświadczeń jest szeroka. Czyli moja rekomendacja odfrustrowywująca ludzi, którzy wiedzą, że nie osiągną swojego celu, bo jest zbyt krótki czas, jest taka, żeby fuck it, odłożyć ten cel na później, dając go na listę osiągnąć później, poszerzyć sobie paletę doświadczeń, jakby tak przyciągnąć bliżej to marzenie, które wydaje się być odległe. Czyli zamiast posiadać drogą furę, zamienić to na pojeździć przez tydzień pożyczoną drogą furą, co jest znacznie prostsze do załatwienia niż zarobienie czy wzięcie dużego leasingu na samochód, który będzie ogromnym, ogromnym obciążeniem. I teraz dalej. Gdy mamy ten plan określony, kierunek, wizja, po drodze milestone w postaci celów, to ja to zostawiam w ogóle na boku. Nie myślę o tym i przechodzę do fazy realizacji czy zdobywania narzędzi, których potrzebuję, żeby to się zadziało. Czyli na przykład pieniędzy, zmiany firmy, zatrudnienia ludzi, zwolnienia ludzi, dopasowania tego mojego lifestyle'u do tego, co chcę w długiej perspektywie osiągać. Jeżeli moim celem byłoby podróż dookoła świata, to jest cel duży, to jest wizja, jak chcę żyć, to od razu rozpoczynam od mniejszego celu, jakim jest na przykład pojazd, pojazd, wyjazd, wyjazd, wyjazd. Wyjazd na jakiś koncert do innego miasta, gdzie spędzę dwa dni. To jest pierwszy krok. No bo jeżeli wyruszyłem już w małą podróż, a mam perspektywę dużej podróży, to to wystarczy, aby już iść w kierunku tym, który nas interesuje. I się może okazać po jednym, dwóch, trzech, pięciu takich wyjazdach, że to w ogóle nie jest dla ciebie podróżowanie, ale wydawało ci się, że to jest dla ciebie, albo gdybym mógł podróżować, to byłbym szczęśliwy. A to tak nie działa, bo każde wydarzenie ma swoją cenę. Czyli podróżowanie na przykład do Bali czy na tajlandzkie wyspy jest piękne, ale koszt wyjazdu, czas dojazdu, niewygody w podróży, to, to jest ten koszt, jaki płacisz, aby tam dotrzeć. I znam ludzi, którzy chcieliby być na takim wyjeździe, ale nie chcą ruszyć tyłka, bo trzeba spędzić w samolocie na przykład dwadzieścia godzin, albo w pięciu samolotach spędzić trzydzieści sześć godzin, aby tam dotrzeć. No i to jest moja rekomendacja. I podsumowując taką najważniejszą część tej mojej wypowiedzi, kierunek, a nie cele, czyli w mojej filozofii działania kierunek, daleka wizja realizowana jest przez milestone'y, jakie są celami po drodze, czyli sprawdzam, czy to jest dla mnie i pozwalam sobie na to, aby droga mnie prowadziła w inne miejsce niż ja sobie określiłem, że to jest dla mnie ważne.
I dając przestrzeń na dużą liczbę eksperymentów, mam szerokie spektrum doświadczeń i mogę wybierać. To mi się podoba, to mi się nie podoba, to chcę zmienić, to chcę poprawić, ale bez tych eksperymentów zostaje frustracja, bo mamy mniej umiejętności, narzędzi i mniej swobody w takim elastycznym podchodzeniu do e, zmian, do osiągania, do reagowania na przeciwności losu, które na pewno się będą pojawiały na waszej drodze. I to nie jest tak, że jak nie osiągniesz czegoś, to jesteś strasznym człowiekiem albo jakimś luzerem. Nie, po prostu nie osiągnąłeś czegoś w czasie, jaki sobie określiłeś i musisz zmienić narzędzia, jakich użyjesz, czas czy termin realizacji i to wszystko. Tak to działa u mnie. Jeżeli ci to pasuje, odpowiada, potestuj z tym, a jeszcze lepiej stwórz taki własny scenariusz, jak to twoje życie powinno wyglądać i jeżeli coś nie działa, no to kwestionuj narzędzia, jakie do tej pory używałeś. Ja uważam, że u mnie ogromną szkodę w moim życiu zrobiło skupianie się na osiąganiu celów, a nie szukanie właściwego kierunku i wizji mojego rozwoju i tego, jak ma moje życie wyglądać. I zrozumienie, że dla mnie lifestyle, to jak żyję tu i teraz, jak wygląda moje życie, co robię, gdzie jestem, z kim przebywam, jest bardziej istotne, czy posiadam jakąś rzecz. Czyli moim celem jest mieć ciekawy lifestyle. Co to znaczy? Doprecyzuj. Ja już tę odpowiedź u siebie znalazłem. Marcin Osman, Wujek Dobra Rada, polecam potestować po swojemu.